Siódma, dziewiąta. Gość poranka.
Gościem poranka siódma dziewiąta jest poseł Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzeciej Drogi Michał Pyrzyk. Dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry panu, dzień dobry wszystkim państwu.
Panie pośle, kiedy skończy się ta farsa, jeżeli chodzi o to, czy panowie Wąsik i Kamiński są posłami, czy też nie są posłami?
No myślę, że tu trzeba pytać pana Wąsika i Kamińskiego, bo moim zdaniem i nie tylko moim, nie są posłami, panie redaktorze. No, prezydent ułaskawia no, nie osoby niewinne, tylko osoby skazane prawomocnym wyrokiem, a konstytucja mówi wprost, że osoba skazana prawomocnym wyrokiem za przestępstwo, które było ścigane z oskarżenia publicznego, automatycznie nie jest posłem. Tutaj prawo działa natychmiast. To jest analogiczna sytuacja jak w przypadku wyboru mojej osoby na posła. Ja automatycznie z momentem zamknięcia lokali wyborczych 15 października o godzinie 21 przestałem być burmistrzem i nie mogłem podejmować żadnych czynności, więc tutaj nie ma o czym dyskutować. No, nie dziwię się też, że nie mogą się panowie Wąsik i Kamiński pogodzić i z wyrokiem, i cała ich formacja z wynikiem wyborów, ale no w tej sytuacji, w którą mamy, mówię tutaj o tej kwestii międzynarodowej, o wojnie tuż przy polskiej granicy, no wprowadza się takimi działaniami niepotrzebny zamęt i członkowie partii, którzy określali wielokrotnie siebie jako takich gwarantów bezpieczeństwa Polaków, jako takich gwarantów pewnej stabilności, no działają dziś wręcz odwrotnie, sieją pewien chaos.
Ale mówi pan, panie pośle, że nie ma o czym dyskutować, a tymczasem jest o czym dyskutować, bo na przykład prezes PiS Jarosław Kaczyński mówi, że ma pismo z Sądu Najwyższego, z którego wynika, że Wąsik i Kamiński dalej są posłami, bo decyzja marszałka Sejmu została uchylona.
To znaczy, wie pan, o to PiS-owi chodziło. No, PiS zaminował, można powiedzieć, pewne obszary wymiaru sprawiedliwości i teraz panuje taki chaos. No niedopuszczalne jest moim zdaniem wynoszenie takie nieformalne dokumentów z jednej izby do drugiej. To tak jakby pan redaktor, idąc, nie wiem, w swojej sprawie złożył jakieś doniesienie czy dokument na komendę policji, a policjanci wynieśli te dokumenty tylnymi drzwiami i przekazali je na komendę Państwowej Straży Pożarnej, która w szerokim rozumieniu też zajmuje się bezpieczeństwem obywateli, więc takie sytuacje są niedopuszczalne i moim zdaniem członkowie Prawa i Sprawiedliwości no, celowo wywołują ten chaos. No, sytuacja z wczoraj, były zapowiedzi w mediach społecznościowych, na Facebookach, na innych portalach, że będzie próba wejścia, kiedy okazała się ta cała przepychanka no taką farsą, można powiedzieć. No, pan prezes Kaczyński stwierdził, że winę za to ponoszą dziennikarze i Straż Marszałkowska. No to Straż Marszałkowska i dziennikarze nie wyprowadziły tych osób bezpośrednio tutaj przed Sejm, tylko było to celowe działanie nastawione na właśnie wywołanie jakiegoś chaosu, wywołanie zamieszek, a było wiadomo po komunikatach pana marszałka Hołowni, że panowie Wąsik i Kamiński no, wejdą do Sejmu jako byli posłowie na określonych zasadach, natomiast no, nie mają prawa uczestniczyć w obradach Sejmu i wejść na salę plenarną.
Ale mówi pan o tym, jakby to była sprawa taka bardzo oczywista, a ta sprawa taką oczywistą wcale nie jest. Mamy konstytucjonalistów, mamy prawników, którzy uważają, że panowie Wąsik, Kamiński wciąż są jednak posłami. Więc sprawa nie jest taka prosta, jak pan ją tutaj próbuje wytłumaczyć.
Tak, ja wypowiadam, panie redaktorze, oczywiście swoje zdanie i dopuszczam, że są głosy przeciwne, ale tak jak powiedziałem, no, przez ostatnie lata tyle zmian nastąpiło, jeśli chodzi o szeroko pojęty wymiar sprawiedliwości, o pewne interpretacje prawne, że tutaj no, jakby równolegle mogą nagle funkcjonować, co nie powinno mieć miejsca, dwie rzeczywistości, bo nie służy to pewności obrotu prawnego, no nie służy to nikomu, bo wprowadza niepotrzebny chaos.
Ale to właśnie posłowie obecnej koalicji rządzącej mówią o neosędziach, mówią o neo-KRS-ie. I postanawiają sobie nie brać do serca wyroków sądów, bo uważają, że to są sędziowie pisowscy.
Tak, no. To nie tak, panie redaktorze. Dochodziło, poczynając od samej góry, do wadliwych powołań, jeśli chodzi o na przykład Trybunał Konstytucyjny i sędziów dublerów. Są wątpliwości przy wyborze pani Julii Przyłębskiej. No pomijam te kwestie wszystkie nieformalne i tych przyjacielskich kontaktów, które nie powinny mieć miejsca, nie powinno mieć miejsca, nie wiem, między pierwszym daniem a daniem drugim, no, uzgadnianie pewnych kwestii, które dotyczą spraw spraw krajowych, spraw Polaków, ale my tutaj też tak spłycamy często tą dyskusję, mówiąc o sędziach, o prokuratorach, natomiast no tutaj chodzi o rzecz znacznie ważniejszą, bo chodzi o Polaków i ich sprawy, które no nie mogą być, czy nie mogąc być rozstrzygnięte w sposób jakiś ugodowy, polubowny, trafiają do sądu, a są to sprawy bardzo istotne czasami, jeśli chodzi o życie dla ludzi. Są to sprawy rodzinne, są to sprawy majątkowe, są to sprawy gospodarcze. Teraz wiele rozstrzygnięć następuje, jeśli chodzi o kredyty frankowe i tutaj nikt nie ma pewności, że po jakimś czasie, po jakichś, nie wiem, miesiącach, latach ten wyrok nie zostanie zakwestionowany na niekorzyść obywatela, ponieważ okaże się, że w sprawie orzekał sędzia wadliwie powołany. I my tylko zwracamy uwagę na te kwestie, żeby przywrócić pewność obrotu prawnego, żeby przywrócić jasność, żeby nie było tych wszystkich kwestii i wątpliwości interpretacyjnych, panie redaktorze.
To rozumiem wtedy wywalając sędziów pisowskich, a mianując sędziów swoich. Wtedy dopiero prawo będzie na tak, jak powinno być.
Nie, nikt tu nie mówi. Nikt tu nie mówi o wywalaniu. My, Polskie Stronnictwo Ludowe, Trzecia Droga, mówimy o potrzebie zmiany konstytucji ponad podziałami i właśnie to, o czym mówiłem, określeniu takiego jasnego, przejrzystego trybu powoływania sędziów, żeby naprawdę nikt nie miał wątpliwości, czy ten, czy inny też sędzia nie został powołany w sposób właściwy, bo tak jak...
I co na ten pomysł posłowie z koalicji rządzącej?
Przepraszam, nie słyszałem, panie redaktorze, pytania.
I co na ten pomysł, jeżeli chodzi o zmianę konstytucji, no co na ten temat sądzą wasi koledzy z koalicji rządzącej?
No to proszę pytać kolegów z koalicji rządzącej.
A to nie rozmawiacie w tej sprawie z nimi?
My tak rozmawiamy, ale my stawiamy właśnie potrzebę jasnego uregulowania tych wszystkich kwestii, żeby na przyszłość nie było wątpliwości, nie było podważania jakichkolwiek decyzji, nie było mowy, że uchwała ta lub inna Sejmu została podjęta z rażącym naruszeniem prawa i w ten sposób jest nieważna, bo powoduje to chaos w obrocie prawnym i tak jak powiedziałem, nikomu nie służy, a na pewno może być jakąś przesłanką do jakichś rozgrywek, tak jak pan wspomniał, politycznych, ale naprawdę nie służy to pewności obrotu prawnego, pewności orzeczeń. No, wprowadza niepokój wśród obywateli i to chcemy przede wszystkim naprawić, żeby Polka czy Polak, idąc do sądu, otrzymując orzeczenie prawomocne, wiedział, że nie będzie ono po kilku latach wzruszone.
Ale czy na ten temat rozmawialiście na przykład z premierem Donaldem Tuskiem? Bo wiemy, że na przykład Konfederacja byłaby za zmianą konstytucji w tej sprawie, tak? Ale jakie jest podejście do tego tematu Koalicji Obywatelskiej na przykład?
Ja myślę, że tutaj, jeżeli te propozycje, a to są propozycje rozsądne z naszej strony, no to powinna również Koalicja Obywatelska, inni koalicjanci również takie zmiany poprzeć, bo tak jak mówię, one mają jeden cel i jeden kierunek: uporządkować ten bałagan prawny, który mamy w tym momencie.
Panie pośle, oglądał pan wczoraj debatę o Centralnym Porcie Komunikacyjnym na kanale Zero?
Nie, nie oglądałem tej debaty, natomiast wiem, że toczy się postępowanie w sprawie audytu, który ma pokazać zasadność tej inwestycji i po tym.
Tylko z tym audytem jest taki problem, że wszyscy o tym, no koalicja rządząca o tym audycie mówi, ale nie został powołany nawet żaden członek zespołu, który miałby ten audyt przeprowadzić.
Proszę pana, no audyt przeprowadza ministerstwo, pełnomocnik, natomiast no, też dochodzą nas takie głosy, zresztą to można sprawdzić. Mieszkańcy tamtych terenów no, protestują, że zabiera się tereny rolnicze, tereny o wysokiej klasie bonitacyjnej. W tamtym okręgu też no, w wyborach spadło poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, co oznacza, że mieszkańcy nie do końca popierają ten pomysł. Jeśli chodzi o, panie redaktorze, w dyskusji o Centralnym Porcie Komunikacyjnym, ja zawsze mówię, że są no, sprawy moim zdaniem trochę ważniejsze, bo jeżeli spojrzymy na tą Polskę gminną czy Polskę powiatową, to tam dopiero występują bariery komunikacyjne. Często jest tak, że starszy człowiek nie może sprawnie dostać się ze swojej miejscowości do miasta powiatowego, do miasta wojewódzkiego i tym przede wszystkim powinniśmy się zająć. No tutaj ja nie dostrzegam, przynajmniej na moim terenie, żeby ktoś miał jakąkolwiek barierę, jeśli chodzi o wylot z Polski, bo tych lotnisk jest dość dużo i samoloty.
Ale eksperci mówią jasno, że nie będzie rozwoju lotnictwa w Polsce bez Centralnego Portu Komunikacyjnego i o tym pisał już na przykład minister infrastruktury za czasów rządów PO i PSL-u.
Dlatego, panie redaktorze, tak jak ja powiedziałem, ja nie zamykam tutaj, czy nie stawiam tezy, że jest to inwestycja nietrafiona.
która, że tak powiem, musi być wyrzucona do kosza. Natomiast no, trwa audyt, który powie o zasadności czy to całości inwestycji, czy to jej elementów.
Tylko no właśnie ten audyt jeszcze nie trwa i to jest ten problem.
No pozwoli pan redaktor, że odpowiednie osoby, odpowiednie służby przyjrzą się temu tematowi, bo tak naprawdę po zmianie rządu no nie nastąpiło takie płynne przekazanie, no to my musimy, czy nasi ministrowie muszą otwierać te szuflady z określonymi dokumentami, analizować je, czytać. Tutaj nie było takiego płynnego przekazania bieżących spraw, więc naprawdę potrzebna jest analiza nie tylko tej kwestii.
Tylko problem jest taki, że pan mówi o audycie, który tak naprawdę nawet się nie rozpoczął.
Proszę pana, no jest chwila, moment od chwili, kiedy został powołany rząd. Nie stało się to od razu. Wiemy, że najpierw misja tworzenia rządu, taka no nierealna, utopijna, została powierzona panu premierowi Morawieckiemu. Dopiero przed świętami zawiązał się rząd koalicji 15 października i na te działania też potrzeba troszkę czasu.
No premier Tusk wydaje się bardzo osobą, która bardzo sceptycznie podchodzi do tego pomysłu. No wczoraj na Twitterze, na portalu X napisał, że debata, czy budować CPK nie ma sensu, bo budowy wciąż nie zaczęto. No to widząc takiego tweeta szefa rządu, to można odnieść wrażenie, że tego nie ma i być nie będzie.
To znaczy nie. To znaczy, panie redaktorze, o ile dobrze pamiętam ten tweet, to pan premier mówił, że nie można przerwać czy zatrzymać czegoś, co jeszcze nie zostało rozpoczęte.
Nie?
Więc
Premier Tusk napisał o samej debacie.
tak, ale ja, jeżeli dobrze pamiętam ten wpis, to mówił on o tym, że no nie można przerwać czy zatrzymać budowy czegoś, co jeszcze nie zostało rozpoczęte. I dlatego, no tak jak powiedziałem, trwa ten audyt i tutaj bym nie przesądzał.
Audyt nie trwa jeszcze, panie pośle. Nie trwa, bo się nie rozpoczął.
Jeżeli się rozpocznie ten audyt, na pewno będą wszystkie szanse, wszystkie zagrożenia, jeśli chodzi o tą inwestycję, przeanalizowane i podjęte zostaną decyzje.
A czy pana zdaniem taki projekt powinien być? Może w nieco innym kształcie, ale czy centralny port komunikacyjny jest Polsce potrzebny?
Ja, tak jak panu, panie redaktorze, powiedziałem, bariery komunikacyjne widzę zupełnie w innych obszarach, tak? W tym powiecie, w gminie, gdzie mieszkańcy no nie mogą sprawnie, często są to starsi ludzie, dojechać do urzędów, właśnie do sądów, do miasta powiatowego i tutaj naprawdę skupiłbym te działania, jeśli chodzi o transport, jeśli chodzi o komunikację na tych obszarach, bo od wielu, wielu lat o tym się mówiło, natomiast niepoczynione zostały w tym zakresie żadne kroki, a tak jak powiedziałem, no, jeśli chodzi o transport lotniczy, nie ma dzisiaj jakiejś bariery, bo każdy z każdego miejsca w Polsce, kto chce podróżować po Europie, po świecie drogą lotniczą, ma drzwi w tym zakresie otwarte.
Ale według danych, patrząc na lotnictwo, na to ile zaraz będzie pasażerów, to na przykład lotnisko Chopina nie wyrobi, jeżeli chodzi o liczbę chętnych. To też przekłada się oczywiście na wielkie pieniądze dla kraju, ale CPK to nie tylko lotnictwo, ale i kolej. No ja na przykład jestem z Łomży, miasto, które ma 60 tysięcy mieszkańców i nie ma w ogóle kolei. Więc dla takiego miasta jak Łomża centralny port komunikacyjny jest to też ogromna szansa rozwoju, jeżeli chodzi o kolej. I to też się przekłada na gospodarkę.
No i oczywiście tutaj zgodzę się z panem redaktorem, że tutaj otwiera się pole do jakiejś rozmowy i ta sieć kolejowa w niektórych miejscach to też trwają teraz debaty, trwają weryfikacje tych wszystkich zapowiadanych połączeń kolejowych. Między innymi u mnie w Wielkopolsce odbyła się też taka debata, jeśli chodzi o kolej Konin-Turek, która jest w fazie projektowania. I tutaj oczywiście jest pole do popisu dla wszystkich nas, żeby taką sieć kolejową oczywiście też po analizie przepływów pasażerskich, żeby takie odcinki powstawały, które ułatwią komunikację. Tak jak pan powiedział, nie tylko z Łomży, ale z innych porównywalnych miejscowości.
Panie pośle, według informacji Interii Trzecia Droga ma złożyć projekt ustawy, który ma sprawić, że wrócimy do kompromisu aborcyjnego, czyli do tego stanu prawnego sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego w 2020 roku. Czy taki projekt rzeczywiście się pojawi?
Tak, myślę, że się pojawi. Tutaj u nas nie ma w kwestiach tych światopoglądowych, również w kwestiach aborcyjnych jakiejś dyscypliny partyjnej, ale w większości jesteśmy zgodni co do tego, że należy wrócić właśnie do kompromisu, który nie był dyskutowany już przez wiele lat sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego i na początek wrócić do jak gdyby tych trzech przesłanek, które umożliwiały przerywanie ciąży, czyli było to zagrożenie przede wszystkim życia matki, ale również stwierdzone pewne i trwałe uszkodzenie płodu, czy też ciąża, która wynikała z popełnionego przestępstwa. I tutaj myślę, że jest u nas zgoda, aby to był ten pierwszy krok. Natomiast jeśli chodzi o kwestie aborcyjne, to cały czas mówiliśmy to również w trakcie kampanii wyborczej, że tutaj decyzja powinna należeć do Polek i Polaków, którzy w tej kwestii powinni wypowiedzieć się w ogólnonarodowym referendum.
No i czy takie referendum będzie? Bo cała kampania właściwie, przez całą kampanię o tym mówiliście.
Tak, ja mam nadzieję, że będzie. Najpierw zróbmy ten pierwszy krok i przywróćmy ten kompromis sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego. Ja przypomnę, że w pewnym momencie również pan premier Morawiecki mówił, że ten chaos spowodowany właśnie wyrokiem Trybunału Konstytucyjnego był niepotrzebny i należałoby wrócić do tej sytuacji kompromisowej, która przez wiele lat, tak jak powiedziałem, no nie budziła wątpliwości, była akceptowalna.
No ale właśnie teraz pytanie, jak wrócić do czegoś, co zdaniem Trybunału Konstytucyjnego jest sprzeczne, niezgodne z konstytucją.
No, trzeba po prostu zaproponować, tak jak pan redaktor powiedział, znowu ustawę. Jest jeszcze kwestia pytania, czy no, ten wyrok będzie, czy może być utrzymany, jeśli chodzi o obrót prawny, bo tak jak mówiliśmy wcześniej o pewności orzeczeń, no tutaj też mamy sędziów dublerów, osoby, które być może nie powinny orzekać w Trybunale Konstytucyjnym, ale nie chciałbym wchodzić w te szczegóły. Po prostu trzeba ustawą przywrócić stan sprzed wyroku Trybunału Konstytucyjnego, być może z jakimiś drobnymi modyfikacjami niezakłócającymi całości, a potem dążyć do rozpisania referendum, tak jak powiedziałem, referendum ogólnonarodowego, gdzie Polki i Polacy będą mogli się w tej sprawie wypowiedzieć.
Michał Pyrzyk, poseł PSL-u Trzeciej Drogi, był moim gościem. Dziękuję za rozmowę, panie pośle.
Dziękuję panu, dziękuję państwu. Dzisiaj mamy tłusty czwartek, więc życzę takiego dobrego świętowania ostatnich dni karnawału. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy wzajemnie.
Siódma, dziewiąta. Gość poranka.